Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Breciu i pewnie się domyślacie, o czym to będzie odcinek. A mianowicie Valve zrobiło naprzeciw graczom i wprowadziło nowe skrzynki, nowe skiny. Skiny są naprawdę ładne, a te złote skiny, unikalne z najwyższej jakości, są jeszcze lepsze, bo to nie są kosy, tylko tym razem są to rękawiczki. Są te rękawiczki kolorowe, tęczowe, z czaszkami, z rysunkiem młotka, z siekiery, nie no oczywiście żartuję. Ale brakuje jeszcze tak mniej więcej paska do spodni KSW w Counter-Strike'u, więc to by było już naprawdę ok. Jakichś tęczowych butów do kolekcji. Może hełm, nieważne. Przejdźmy sobie może pierw tutaj do Counter-Strike'a, sprawdzić sobie cenę tej oto zacnej skrzynki. Po ile chodzi ta skrzynka, po ile chodzą skiny do niej, a potem sobie przejdziemy do takiego bardziej szczegółowego opisu. Mamy Glove Case. Zobacz w sklepie. Na sklepie tej skrzynki jeszcze nie mamy, bo byłaby prawdopodobnie najdroższa. Aktualnie najdrożej wychodzi z tej skrzynki Obrzyn StatTrak Westland Princess. Fabrycznie nowy. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Taki bardziej damski skin, coś do Akacza, nowego, różowego, który wyszedł. No, naprawdę to jest skin naprawdę śliczny. Kolejny tutaj droższy skin to jest M4 StatTrak. Postaram się zrobić, żebyście wy to widzieli jakkolwiek. Tak się prezentują tutaj ceny tych oto skinów. To jest Buzgil, naprawdę ładna M4. Zobaczcie sobie tą piękną M4. Ona jest naprawdę, no naprawdę ekstra. <laughs> Naprawdę ekstra jest ta M4. Podoba mi się czerwona, możesz mi kupić, jeśli chcesz. Wyszedłem z marketu, przejdźmy sobie jeszcze raz do marketu. Kolejnym to takim droższym skinem w markecie. <laughs> Zadziwiające, że to jest Scout. To jest zwykły Scout, Dragonfire. Czyli taki jakby smok ziejący ogniem. Zobaczmy, jak wygląda ten smok ziejący ogniem. No jest ładny, jest ładny. Ogólnie powiedzieć, że jest naprawdę bardzo ładny. Kolejnym tutaj takim bardziej chyba droższym skinem. Tutaj mam Fambas Mecha Industries, co zadziwiające, fabrycznie nowy StatTrak chodzi po 240 euro, a zaraz zobaczycie, po ile chodzi przetestowany w boju. No to wygląda tak, to jest też takie nawet dość ładne Mecha Industries.
Dalej tutaj z pierwszej strony sobie weźmiemy jeszcze P90. To są takie najdroższe skiny, a P90 jest też naprawdę ładny. Shallow Grave, dobrze mówię tak, Shallow Grave. Napisz, co to znaczy, może coś wygrasz. No i to było na tyle. Na drugiej stronie są takie już podobne. To jest bardzo ładna jeszcze M4. Taka wastelandowa troszkę, taki Falloucik. O, Glock, Ironwork. Ironwork. Dlaczego? Patrzcie, czarny, cały czarny. Nie, to wygląda jak cały czarny Glock. To wygląda jak cały czarny Glock. Ktoś źle grafikę zrobił. No i teraz sobie zobaczmy najtańsze. Najtańsze mamy Galil, taki czarny piach. Najtańsze mamy P2000 Turf. Jest cały taki zielony jak turf, czy że trawa. Sunscale MP9. CZ polymerowa. No i tu są te P2000 turfy, więc jakby ktoś chciał, może sobie wziąć, kupić, bo to nie jest zbytnio drogie, a możesz szpanować, że ma, że otworzył skrzynkę, Mac 7 jest tutaj sonarowy. I co też ciekawego jeszcze? O, bardzo ładne MP7 Cirrus. Mi się podoba, ładny Cirrus, może sobie zakupię. No i to by było chyba na tyle z tych cen. To jest GS, tutaj Stinger jest bardzo ładny, a jest nawet tani. Nowa Gila też jest tutaj ładna, taka cała złota. Złota, na rysunku złota, nie wszystko złoto to się świeci, <laughs> hyhy. Przejdźmy sobie teraz do takiego bardziej ogarniętego opisu. Jesteśmy na głównej stronie update'u. Mamy tutaj nowy feature, że rękawiczki, że Valve wyszło naprzeciw, o tym wspomniałem. Mamy tutaj wszystkie skiny, które wyszły. Mamy różne kolory. Autocampa, G3, G1, Stinger jest fioletowa, jest bardzo tania, polecam. Ta M4 też jest, no nie, no tak średnio przystępnej cenie, ale jest naprawdę ładna. Gila jest fioletowa, jest tania. Tutaj Sarek, tu jest takich droższych skinów. Mecha Industries, no Shallow Grave, tu są takie, to takie tutaj już droższe skiny, to jest też bardzo drogi skin. Ironwork, Baski, a to już tutaj normalna już jest grafika. O i tutaj to cudo, patrzcie. Rękawiczki. Pomarańczowe, zielone, Spiderman zielony, czerwony, niebieskie, żółte, fioletowe, zielone, z czaszkami, różne kolory czaszek, jakieś tutaj takie kolce niby wastelandowe, patrzcie, ze skóry węża, ze skóry amerykańskiego żołnierza, z kart piku, ze wszystkiego, patrzcie, to takie wzmocnione, motocyklowe, czy brakuje motocykli w tej grze. No i tutaj mam CZ-kę, Dragonfire, czerwony, Cirrus jest tutaj niebieski. No i resztę tutaj już wam raczej powiedziałem. Jak się spodobał wam odcinek, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Jak będzie no sporo wyświetleń i się troszkę uzbiera z tych wyświetleń hajsu, to otworzę taką skrzyneczkę, zobaczymy, ile tego będzie. Trzymajcie się, cześć!